Zdanie, jak i my.
Dzień dobry. Witam w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy dzisiaj oglądać razem z Magdaleną Plich zdarzenia drogowe, wypadki, które się wydarzyły i będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyły.
Tak, zapraszam Was do oglądania. Razem z Andrzejem Wachowskim będziemy omawiać wypadki, także zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. Się nic nie dzieje, jezdnia nie jest śliska, ale tu zagapił się.
Zagapił się.
Tu jest ewidentne zagapienie się.
Tak.
Pojechał prosto, tak, pojechał prosto, może w telefon, głowę podniósł do góry i nagle trzeba reagować i mocno zareagował, a mógł lekko tylko, bo jeszcze prawe koła miał na asfalcie.
Spojrzał, być może patrzył w telefon. Złapał, tak. Tak. Albo złapał już pobocze i zaczął panikować. Najpierw telefon, później tutaj złapał pobocze, a tu już zaczął panikować, skręcił kierownicą i już tutaj poszło dalej. Tutaj już chyba poszło grubo. Tutaj chyba było dachowanie.
I tutaj no, po prostu ta wina tego prowadzącego, to tam...
Tak.
Może by to się nie stało, wiesz kiedy? Jakby on jechał prawym pasem.
O, myślę, że na pewno.
Nie stosuje się do przepisów, powinien jechać prawym pasem.
Tutaj ewidentnie ktoś chyba się zapatrzył gdzieś.
To była chwila nieuwagi.
Chwila nieuwagi.
Tak. Jak to nazwiemy?
Chwila nieuwagi.
<laughs> Idealna nazwa tego zdarzenia.
Myślę, że jest to idealne. Tak.
No, tyle na dziś. Pokazujemy po jednym zdarzeniu drogowym. Oceniliśmy razem z Magdą. Magda miała po prostu swoje zdanie, ja swoje. Może na końcu żeśmy się zbliżyli do tego.
Tak.
No, dlaczego to się wydarzyło?
Jesteśmy ciekawi Waszych opinii, czy macie takie same opinie jak my. Oczywiście zapraszamy Was do subskrypcji i do lajkowania programu tutaj na osi, na YouTubie.
Do lajkowania.
No i co, czekamy na Wasze komentarze.
Zapraszam za tydzień do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do zobaczenia.